Siemanko, dzisiaj dalej kontynuujemy naszą karierę Juventus. Nie będę dzisiaj krzyczał, troszkę gardło mnie boli, chyba że się będę wkurzał, no to wtedy tak. No i chyba zaczynamy po prostu z Atalantą gramy, z człowiekiem wzrokiem, już się boję naprawdę. Człowiek wzrok, niedobry, niedobry piłkarz. Może bardzo nam zaszkodzić. O, początek sezonu. No niby zaczęliśmy sezon, wygraliśmy sobie trofeum, a teraz tutaj mi Thiago Motta tłumaczy, że nie musimy się ich bać i nasi kibice dają nam wszystko dzisiaj, tak żeby dobrze zacząć ten sezon i żeby pierwszy mecz sezonu jest na pewno chcemy nim pokazać, że dobrze wejdziemy w ten sezon i pamiętajcie, róbcie tak, żeby grali waszym tempem. O tak, tak zróbmy. Dokładnie, dobry pomysł. Dobry pomysł Thiago Motta. Na Juventus Stadium, czyli na Allianz Arena. Albo Allianz Stadium? No. Jeden to jest Bayern, a drugi to jest Juventus. O, tutaj widzę, że Bakayoko słaba forma, więc sobie Orsolini wejdzie do pierwszego składu. Za Bakayoko na przykład może wejść Iling, więc świetnie. I nawet może wejść do pierwszego składu, bo tak patrzę, że ten Chiesa to... Aha. Dobra to. A, dobra, robimy ofensywnie. I to tutaj jeszcze? Fagioli ma dobrą, Koopmeiners ma dobrą, ale tutaj dajmy Kota Takaja. Tak, dajmy tutaj Kota Takaja, a tutaj dajmy Łe. No i co? Chyba git. Chyba tak wyjdziemy sobie. Fagioli może wejdzie w tym. Tak, dobra. Wychodzimy tak na Atalantę. Nie wiem, co to miało znaczyć. Chciałem jakoś zacząć fajnie, ale nie miałem pomysłu. <laughs> Więc zaczynamy po prostu tak. Czy Atalanta zrobi jakieś transfery? Nie wiem. Ale na pewno jest fajny hymn. Kurde, no serio? Nie, no nie na serio, bo Bułka robi nie na serio. Vlahović. Oho. Świetnie. I Retegui! Nie! Retegui, coś ty zrobił. Tak, Vlahović tutaj. Świetne podanie. O, Vlahović tak świetnie tutaj podał. Idealnie. A, weź. Znaczy no, to była trudna pozycja. Jeszcze bramkarz pod nogami. Ale kurde, no miałeś na pustą. Miałeś na pustaka. Okej. I Szymański! A! <laughs> Słaby strzał, co to za... Kurde. O, no i teraz jest problem. Gorecka w obronie, zobaczymy. Nie, nie dał rady. Kota taka nie!
El Bilal Touré tam próbował, o nie, wchodzi Lookman. Nie no, Lookman jest na prawej obronie. <laughs> Chyba że on jest na prawym skrzydle. No, też tak może być. Przecież on ma SS-a. Oj, no, świetnie, ale jednak nie świetnie. Oj, aha, dobrze, że to było za długie podanie. No na razie gówno robimy, no. W ataku ogólnie, bo w obronie to świetnie, ale w ataku? Nie widziałem naszej celnej akcji. Wow. O, Buckę, świetnie to jeszcze odnalazł. I Cambiaso teraz biega i dośrodkowanie! A i szkoda. Dobra, jeszcze Cambiaso ma piłkę. Ale świetne, naprawdę świetne dośrodkowanie. Teraz uwaga. O, faul! Faul, dobra, mamy piękną akcję. Mamy piękną akcję, żeby strzelić gola. Nie Vlahović będzie dośrodkowywał, tylko ktoś bardziej kompetentny. A. <laughs> No to, że tak powiem, ciekawa sprawa. Ale dobra, Yildiz będzie dośrodkowywał. Kurde, no serio? A nie wiem, Fagioli ma lewą nogę może? Nie ma. Dobra, Fagioli dośrodkowuje. Szkoda, szkoda, że nie ma lewej, ale dobra. O, świetnie! I tak świetne dośrodkowanie, ale niestety obrona była lepsza. Cambiaso coś odjebał! O dobra, <laughs> udało się i tak. Udało się i tak. Kurde, no jak ja mam tu coś zrobić, jak jest tu milion, no i zabrał mi, no. No co za śmieć. No i chuj, koniec. Koniec, koniec, proszę państwa. Remisujemy z Atalantą, no nie strzelą mi już, no nie. Ej, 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 ej. Remis. Remis 0-0, no. No nie wiem, no ja nie wiem, co ja miałem tam zrobić, jak w linii, kurde, było 10. Wszyscy byli w obronie z Atalanty, no to... My mieliśmy lepsze posiadanie, oni mieli mniejsze i tak więcej strzałów. Gównianie, gównianie. Pierwszy, no ale choć nie mamy przegranej. No, to się liczy, to się liczy. W następnym meczu na pewno zagramy o wiele lepiej. I w tym meczu gramy sobie z Romą. Romą. Dobra, tam... Gościu, to się buduje. <laughs> Tak jak na początku tej serii mówiłem, to się buduje. <laughs> Nie no, żartuję. Wow, Crvena Zvezda! Co jest? Gramy z Crveną Zvezdą w Lidze Europy. Nieźle. Z Crveną Zvezdą. Co my tu mamy? Crvena Zvezda, Fatih Karagümrük i Olympique Lyon. Więc naprawdę łatwa grupa. No powinniśmy wyjść z pierwszego miejsca. Zobaczmy inne grupy. Wolfsburg, Getafe, a ten <laughs> Livingston, okej. United, Bruges, Moriense i Lugano. No jak United nie wyjdzie z tego z pierwszego miejsca, to ja nie wiem. Co to jest za grupa? Monza, Braga, Utrecht i Malmo. Monza była na drugim miejscu chyba w lidze tego. Jak to jest możliwe? West Ham, Borussia, Aris Thessaloniki, Heart of coś tam, Leipzig, Mallorca, Pendikspor, Velie, Bolt Club, <laughs> nie wiem co to jest, Lens, Famalicão, Midtjylland, Shakhtar, AS Roma, Nottingham, <laughs> Nottingham? Genk, a no Nottingham przecież było na piątym miejscu. Genk i Salzburg, Borussia, Panathinaikos, Nijmegen, Hibernian, Barcelona, nieźle.
Celtic, Charleroi, Basel, Atletico, o, to jest chyba najtrudniejsza grupa. Atletico, Eintracht, Istanbul, Başakşehir i Atromitos Ateny, Olympique Marsylia, PSV, Nordsjælland, Ferencvaros. A, no i tyle. Jeszcze sprawdźcie sobie Ligę Mistrzów, czy są tutaj jakieś zaskoczenia. Oj, nie playoffy. No to już patrzyliśmy. A czy mamy jakiś group stage? Dynamo Kijów, Bayern, <laughs> Olympiakos, Brondby. Co to w ogóle są za niewyrównane grupy? O, tu jest w końcu jakaś trudna grupa. PSG, Tottenham, Porto, Udinese. No. Sporting, Chelsea, Stade Rennais, Besiktas. Też nawet ciężka grupa. Napoli, Girona, Ajax, Union Saint-Gilloise. No, taka se. Galatasaray wygrało Ligę Mistrzów, przypominam. Galatasaray, Arsenal, Villarreal, Feyenoord, Inter, Rangers, Slavia, City, Benfica, Monaco, Kopenhaga i Real Madryt, Fenerbahce, Anderlecht i Młodzi Chłopcy. No, nieźle. <laughs> Nieźle, czyli w tym odcinku jeszcze zagramy sobie w Lidze Europy. O, proszę bardzo. I sprzedajemy Manciniego przy okazji. Nie no, my tam zasilamy te Los Angeles Galaxy. Oj, kurde, coś mi się odpaliło dziwnego. Nie interesujcie się co. <laughs> A teraz gramy sobie... A nie, jeszcze nie gramy. Teraz będziemy grali dopiero z AS Romą. Czy jeszcze jakieś transfery? Czy jeszcze jakieś transfery? Chyba nie, no chyba gramy tak po prostu już do końca serii. W takim ustawieniu. Może w tym styczniowym okienku coś zmienimy. A teraz gramy za AS Romą. Czy zrobili jakieś... Skupili kogoś? Nie, chyba nie kupili nikogo. Svilar w bramce, nieźle. Dobra, Buckę se zagra. Zobaczymy, jak od pierwszej minuty sobie poradzi. Na lewym skrzydle wejdzie sobie znowu Iling, znowu dobra forma. Chiesa słaba forma. Dagraca sobie wejdzie zamiast Zalazara. McKennie sobie wejdzie do podstawowej jedenastki zamiast Gorecki. No i chyba tyle. Albo nie, zrobimy w ten sposób. Koopmeiners sobie tak zrobi. O, i zrobimy tak. Dobra. O, Saul Coco ma troszkę złą formę, ale to w ogóle wszyscy <laughs> mają złą formę. Dlaczego? Mamy trzech obrońców. Dobra, Gatti sobie wejdzie. Może wejść, to niech wejdzie. Tylko Coco sobie wejdzie zamiast Diallo. No nie, Kota taka, bo on w sumie grał to. No jeba, <laughs> no jeba. <laughs> Wychodzimy takim ustawieniem. No, Vlahović kapitanka, opanka. Lecimy. Zielone, zielone, robię sobie zielone. Czy ty... A dobra, nie. <laughs> Nie, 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 nie. Nic nie śpiewałem, nic nie śpiewałem. <laughs> Nie umiem, nie umiem zielonych, nie umiem. Nauczcie mnie w komentarzu, możecie napisać tekst, to się nauczę. Dioglu kontra Zalewski, oj. Abraham. Ho, ale mu Koopmeiners tutaj wyczyścił, ma go w kieszeni. A teraz Weston... Co? Meston Wakkeni. I Vlahović! Ho, ho, ho! Pozdrawiam, żegnam.
I spierdalaj. <laughs> No kurde mole, kurde mole, kurde mole, co tu się dzieje? Jaki piękny gol Vlahovicia, pierwszy w tym sezonie. O. Mlesyk, ostatni w tym sezonie. Niemożliwe, co tu się stanęło? Nie wiem, czy mnie zrozumieliście, ale... Wow, ale... Można powiedzieć tylko tyle. Tylko tyle można powiedzieć o tym golu pięknym. Tutaj Meston Wakkeni podał i Vlahovic jak tutaj pięknie dołożył, nogę sobie podbił i strzelił prosto w róg bramki. Dzięki temu wygrywamy z Romą 1-0. Oho, znowu Vlahovic. Świetnie, tutaj do Buckę. Buckę do Bakayoko i Bakayoko! Aj, prosto w bramkarza niestety. Dobra, ale Bakayoko trzyma piłkę. Oj, on jest szybki. On jest szybki, mu tak łatwo piłki nie zabierzesz w Zalewski. O! Bakajoczko, co on zrobił? Co on zrobił tutaj? Dobra. Dobra, dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Podanie tutaj na Mestona Wakkeniego. Oj, Meston Wakkenia! Nie zdążyłem podać. Nie, no spokojnie, bułeczka tą wszystko ma zasekurowane. Tylko teraz pa. I teraz mi strzelają bramkę. Nie, no nie, tutaj Koopmeiners oczywiście. Boom. A, Bakayoko, bal, po puste miejsce, o! Karny kur... Ja pier... Przez przypadek kliknąłem. No serio, no przez przypadek kliknąłem, kurde, w ślizgi, wślizgnęło się w jakiegoś typa, no. Nie, no co to jest? No gdzie? Ja pierdolę. Co to jest? Co to? Nie, no ten sędzia jest jakiś... Dobra. H, S, S! Ale S, to ja zawsze w prawo rzucam i zawsze bronię. <laughs> Ale S. Kurde no, no nie. Nie strzelajcie mi bramki teraz. Nie, proszę nie, tak się cieszę. Nie, nie. Wywalaj, walej, dobrze. Buckę, Buckę, nie, Buckę, coś by zrobił. A tam. <laughs> Pięknie sobie wybiegł, ale dupa. <laughs> Ale to było dobre. Bakayoko na skrzydle. Wbiega na skrzydło. Świetnie omija, świetnie omija i aj, Svilar niestety broni, ale może jeszcze piłka nasza będzie? Nie, no zakończył, no co za gebur. Ale dobra, 1-0, uff, było gorąco, było gorąco. Teraz jeszcze drugą połowę przetrwać, albo no ja bym, znaczy przetrwać, no strzelić gola, co nie, jeszcze trzeba coś jeszcze zrobić. Dobra, Iling. Oczywiście dobieg, dobra. Patrzcie, jakie dośrodkowanie tutaj na Vlahović! Aj, no ten Svilar jest jakiś nie do powstrzymania. To jest ten giga mega boss ultra, nie? Na końcu gry.
Nie! A, nie! No kurde, no jak to się fartownie im odbija zawsze, no zawsze się tak odbija, no. No ale czemu ta gra jest tak dziwnie skonstruowana, że akurat jak mi by się tak odbiło, to piłka by wypierdoliła gdzieś, a im jak się odbija od słupka, to oczywiście prosto do piłkarza swojego, no to jest takie skurwiałe. A, pozdrawiam z <laughs> Nieczkawkowic Wielkich. 1-1, no kurde mać, no co to jest? No samobója strzelcie, please. Robimy zmianę, bo się wkurzyłem. Wchodzi sobie Ildys na napadziora. Wchodzi sobie Orsolini na prawe skrzydło. Wchodzi sobie Gorecka tutaj. Ej, ale Gorecka w ogóle jak nam dodaje tego, spiritu. No Gorecka już się tutaj zadomowił i to widać. No i co, jeszcze... Kogo? Na lewe skrzydło, kogo by tu dać? Czy Retegui może na lewo grać? Na lewym skrzydle? Nie, no ale tutaj zrobimy w sumie tak, w ten sposób i jest git. I kogo jeszcze? Fagioliego? Nie, Szymańskiego wpuszczamy. Naszą tutaj perełkę. Zobaczymy, czy coś da nam. O, ale Orsolini mu tu zabrał. No ale on zabrał później, ale jeszcze mam piłkę? Nie, nie mamy piłki. Ja jeszcze mam piłkę? Nie, nie mamy piłki. Jeszcze, dobra, mamy, nie, nie mamy, bo tutaj Dybaula. Dybała. <laughs> Paweł Dybała, uwaga, uwaga na Pawła Dybałę. Nie, Paweł Dybała, wow! <laughs> Paweł Dybała, ty się uspokój. Spokojnie, panie kolego, co pan sobie wyobraża? Bułeczka ma tu wszystko. Nie no, ale jak gdyby nie... Nie, w sumie Bułka nie popełnił w tym meczu żadnego błędu, a teraz Orsolini, świetnie, Orsolini, gol! 2-1! Ale gol! <laughs> Haha. Orsolini wszedł i strzelił gola, proszę bardzo. Co to za piękna zmiana. Bułka nas uratował i później to szybka kontra przerodziła się w gola. Myślę, że bardzo, bardzo dobra tutaj sprawa. O, to świetnie. Okiwo, patrz, zatrzymał się i fu, załadował. Załadował w bramkę tą piłkę świetnym strzałem. No i 2-1, pozdrawiam. By się nie pozbierał. No co ty gadasz? No co jest? O, dobrze tango, dobrze, lej go Gatti. Co to ma znaczyć? Jakiegoś Baldanziego. Nie, no co to jest w ogóle, no. No i co on zrobił? Ej, no popycha mnie i nic nie ma, dobra. Uwaga, uwaga, dobra, ja tutaj wybiegam sobie. No i, nie no, ten sędzia jest jakiś, nie wiem, no daje faul za wszystko. Dotkniesz tylko go i od razu faul daje, dobra. O kurde, no teraz chciałem sfaulować, to nie sfaulowałem, ale teraz bułeczka. Dobra, i kończymy ten mecz. 2-1 wygrywamy z AS Romą. No, to był bardzo ciekawy i bardzo fajny mecz.
No git. <laughs> No to był akurat bardzo fajny mecz, który zasługiwaliśmy na wygraną. Oni też zasługiwali na wygraną. Bułka najlepszym zawodnikiem. Nie no, mi się podoba, mi się podoba. Takie mecze mogą być zawsze. Mamy 6 punktów. Nie, 4 punkty, sorry. Brescia ma 6. To jest Beniaminek, tak przypomnę. I dwie wygrane. Chyba że grali z Wenecją i z Lecce, no to wtedy rozumiem. O, ale kończymy okienko transferowe zaraz. I nie wiem, czy kogoś jeszcze kupywać. Chyba nie. Chyba to się nie opłaca. No Buckę failuje findowanie formy, ale spokojnie, spokojnie. Po prostu lecimy. Na Crvena Zvezda. Serbski klub. Nieźle. Zaczynamy tutaj o Ligę Europy. Z Vlahoviciem tutaj siedzimy. Jakie są wasze plany na pierwszy mecz na pierwszy mecz fazy grupowej? Wygramy. Pozdrawiam. Tak, UEFA prezentuje. Dobra, nie interesuje mnie to. No to tak, zobaczmy. Dobra, oni mają nawet fajny skład. O, Vlahovic słaba forma. Dobra, niech se zagra Buckę. To jest Crvena Zvezda, to tam. Raczej nie powinniśmy mieć żadnych problemów. McKennie sobie tutaj zagra. Zagra sobie też Miretti. No i co? No i chyba tyle. To chyba tyle. Kapitanem zostanie Saul Coco. Uch, co to za piękny stadion Czerwonej Gwiazdy. Stadion Rajko Mitić. Crvena Zvezda. Nieźle, nieźle. Będzie, no ciężko, moim zdaniem będzie ciężko. Crvena Zvezda nie jest takim słabym zespołem, jakby się mogło wydawać. Znaczy no, zobaczymy, no ale tak mi się zdaje przynajmniej. No i co? O, świetnie tutaj to wygląda. Czerwone trybuny. No i co? Lecimy! O gościu, jak z takiej odległości strzelasz, to ja nie wiem, czy ty chcesz Bukę pokonać, czy Kariusa, ale... Dobra. Będzie out. Z naprawdę niebezpiecznej pozycji. O, out. Wolny. Kadioglu? No dobra, jak Kadioglu, to Kadioglu. Pozdrawiam. <laughs> Pierwsza bramka Kadioglu w drużynie. Właśnie w Lidze Europy. Strzela. Emocji zbytnio nie ma. No ale ładna bramka z wolnego.
Do niczego nie może się przyczepić. Naprawdę ładnie tu uderzył. Co? Dokręcił. No i bramkarz nie miał z tym zbytnio szans. Była za jego dystansem ramion. Zasięgiem ramion. No i wygrywamy 1-0. <laughs> Co jest? Ty w piłkę nie trafił. Co za cep. O, świetnie Retegui, Retegui! 2-0. Retegui świetnie tutaj wyłuskał piłkę. I gol. I gol. Wygrywamy 2-0. Nie ma zbytnio tutaj emocji, bo ja się tak nie czuję. Nie czuję się z tym, bo my powinniśmy wygrać. Tu nie ma zbytnio emocji, że o, gol, ole strzelił. Nie, no przecież my powinniśmy to wygrać, więc no co. No git, po prostu git, się cieszę. Jestem bardzo uszczęśliwiony tą informacją. Gratulacje użytkowników, wygrałeś wygraną z Crveną Zvezdą w Lidze Europy. Kiedy chcesz przyjąć swoje zamówienie? Teraz. A, to wywalaj. Oj, pierwszy błąd Kadioglu. Chyba od początku, kiedy tu jest, czyli od 4 meczów. O, dobra, bułka wychodzi. Ho, ho! Magiczny słupek! Pozdrawiam. <laughs> Ole, zajebał. Zajebał, a i tak nie trafił. Ale beka z niego, ty. Magiczny słupek. To był Bukari w ogóle. Ale takiego wolną. Ha, magiczny słupek nas broni. Wow, kto to jest? Olainka jakiś. Fajnie wygląda. Nie, gdzie ty podajesz? Wow! No dobra, ale myślałem, że sobie przyjmie i sobie... Bo chciałem to pójść na drugą stronę ogólnie. Myślałem, że sobie przyjmie i se strzeli, a on z przewroty tam próbuje. No to pozdrawiam. Pozdrawiam w strzeleniu bramki. Powodzenia znaczy. <laughs> Powodzenia w strzeleniu bramki, nie pozdrawiam. Znaczy... A nie pozdrawiam. A nie pozdrawiam ich. A co tam? Wygrywamy z nimi z lamusami. No to nie pozdrawiam. Uuu, Kadioglu, świetny, patrzcie, patrzcie jak dośrodkowanie tutaj da, świetne. O ja! Nie no, co jest? Co jest z tym Kadioglu, ty? No takie świetne dośrodkowanie daje. Prosto na głowę. No ale Szymański niestety nie jest jakiś tam specem od łówek. Nie jest Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, sweet. O, nie no, Kadioglu to jest mistrz. Kadioglu to jest po prostu mistrz. A teraz Cambiaso. Patrzcie, i Cambiaso! A, i prosto bramkarza niestety. Ale Kadioglu, co on robi? On czyści wszystko, ty. O, Diallo to na skrzydle. Ja myślałem, że to Wea, przecież Wea nawet nie ma na boisku. Way. I Cambiaso! Wow! Aj, prawie. Naprawdę humor gituwa. A teraz tak, czy Ndiaye? Czy Ndiaye da radę prześlizgnąć się? Nie, nie da rady, ale świetny strzał, ale bułeczka.
Bułeczka dzisiaj ma świetny dzień. Oho, ale teraz mają... A, bo mają autostradę, gol! Sorry, ale nie! Bułka tutaj świetny. No co ja gadam w ogóle, że gol. Jaki gol? Oczywiście bułka. Strzał! Okej, magiczny słupek drugi raz. <laughs> Magiczny słupek razy dwa w tym meczu. Fajnie, fajnie, dzięki, dzięki słupku. Kocham cię. O, ale teraz patrzcie, jak auto... Nie, no co to jest za podanie? <laughs> Co to jest za podanie w ogóle? Dobra, jeszcze może szansa jakaś. O, ale świetnie. Pa. Dupa, koniec. 2-0 wygrywamy. Naprawdę ładne bramki. Znaczy w sensie ta jedna ładna bramka, to druga to po prostu odebranie i gol. Ale 2-0. 2-0 się liczy. 1-0 byłoby słabo, 2-0 jest git. No i co ja mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tyle, że kończymy ten odcinek w bardzo dobrym nastroju. Kadioglu najlepszy zawodnik, zgadzam się, ale Bułka na drugim miejscu zdecydowanie. Czy są jakieś tutaj... O, Fatih Karagümrük wygrał z Olimpikiem Lyon 4-1. Wow, niemożliwe. Czy są tutaj jeszcze jakieś zaskoczenia? Roma z Salzburgiem remisuje. O, Borussia 1-0 to git. Charleroi z Celticiem remis, wow, nieźle. I chyba tyle. A Istanbul, a nie, Istanbul z Başakşehir z Eintrachtem to akurat normalne moim zdaniem. No i co? Aha, no tak, faktycznie, bo oni strzelili 4 bramki, stracili jedną. Mają lepszy goal difference. A następny mecz, nie gramy w Lidze Europy. Gramy sobie z Frosinone, Sassuolo oraz Napoli. O nie no, bułeczka to brawo. Tak samo. Nie no, co to jest? Kadioglu fails to find form, supporters unhappy. Nie no, to jest jakiś błąd w Matrixie ewidentnie. Przecież Kadioglu jest naszym najlepszym zawodnikiem. No oprócz Bułka, no oprócz Bułki. Oprócz Bułki. Myślę, że powiem wam tak. No.
Co się patrzysz, parówodenta, kurwa? Ludzika z Delmy nie widziałeś? Idź lepiej sprawdź, czy twoja matka przestała się puszczać. Dziwka. Staremu takie rogi.